NowinyTV są w pubie Maszynownia, gdzie odbywa się ocenianie produktów w ramach konkursu Czas na Śląskie, konkursu wydawnictwa Nowiny i kolejną z osób, która współtworzy jury tego konkursu, jest pani Anna Kłosek, która jest dietetykiem. Żyje z tego, że doradza ludziom, co powinni jeść, jak jeść. Pani Anno, w dwóch zdaniach jakby skąd pani się wzięła w tej branży dietetycznej? To nie zawsze jest tak, że mała dziewczynka, która kończy szkołę, od razu myśli, będę dietetyczką, raczej chce być lekarką, prawniczką.
Dokładnie, a nawet powiem więcej, jako mała dziewczynka bardzo byłam zawsze zbulwersowana podejściem mojej babci, bo to się zaczęło wszystko od mojej babci, która faktycznie bardzo rygorystycznie przestrzegała zasad zdrowego żywienia i zgodnie z godzinami było trzeba u babci jadać dane produkty i byłam wręcz nastawiona bardzo sceptycznie do tego tematu. Natomiast już wybór szkoły średniej tak naprawdę był dla mnie takim pierwszym krokiem i wtedy zdecydowałam się właśnie na szkołę gastronomiczną. Dalej myślałam, że jednak to nie jest moja droga. 4 lata szkoły średniej troszeczkę zmieniły moje podejście do żywienia i jednak w gastronomii ważniejszy jest smak. Wtedy też faktycznie przez 4 lata miałam praktyki w kuchni, więc widziałam, jak to wygląda od tej drugiej strony.
Podobno to nie jest takie, że nie wszystko się powinno zobaczyć, jak powstaje.
No właśnie, w kuchni jest tak, że ta smakowitość potraw wygrywa. Nie zawsze jednak te walory zdrowotne są tak ważne. Dlatego też wracamy do restauracji, prawda? Wracamy po to, żeby nam smakowało, żeby coś dobrego zjeść. Więc moja dalsza droga potoczyła się zupełnie trochę w innym kierunku, ponieważ stwierdziłam, że zostanę kosmetologiem i faktycznie poszłam na takie studia. Natomiast znowuż bardzo szybko powróciłam do tematu żywienia i zajęłam się bardziej tym wpływem żywności na wygląd, więc ten wygląd połączyłam gdzieś z tą dietą. No i tak jak już obroniłam tego kosmetologa, to stwierdziłam, że jednak powrót do tej dietetyki będzie tym moim kluczem i poszłam na dietetykę. Myślę, że to żywienie tak naprawdę dotyczy każdego z nas i każdy z nas powinien zwracać uwagę na to, co je, ponieważ jest taki bardzo fajny cytat pewnej pani, że jeśli jemy prawidłowo, to to jedzenie może być najlepszym lekarstwem bądź niestety trucizną.
Więc myślę, że to jest bardzo kluczowe i tak odzwierciedla taką codzienność.
Czy jest taki kanon, takie podstawowe zasady, takie, które by była Pani w stanie powiedzieć w minutę co do tego, jak właśnie powinien postępować człowiek, jeżeli chodzi o takie zasady żywienia? Czy coś jest właśnie w takiej pigułce możliwe?
Wie pan co, myślę, że przede wszystkim ludzie powinni zjadać większą ilość warzyw i owoców. Na to ja naprawdę stawiam taki nacisk w przypadku moich podopiecznych, osób, które do mnie trafiają, ponieważ widzę każdego dnia, że ludzie tych warzyw i owoców jadają znacznie za mało, a niestety w diecie dominują tłuszcze. I znowuż tutaj wracamy do tej smakowitości dań. Tłuszcz niesie za sobą pewną smakowitość i ludzie bardzo często nadużywają tego tłuszczu. Pewnie, tłuszcz jak najbardziej w diecie powinien się pojawić, ale niech to będzie tłuszcz roślinny, nie tłuszcz zwierzęcy, nie te tłuszcze nasycone, które będą niestety przyczyniały się do rozwoju insulinooporności, do rozwoju chorób układu krążenia, do miażdżycy czy cukrzycy typu drugiego. Także przede wszystkim warzywa i owoce, ograniczamy tłuszcze. One również w piramidzie zdrowego żywienia znajdują się na samej górze, więc to też o czymś świadczy. Powinniśmy jadać produkty pełnoziarniste, z pełnego przemiału, kasze, makarony również pełnoziarniste. To jest coś, co będzie naszym budulcem naszej diety, ponieważ węglowodany właśnie do nich należą i one będą kluczowym produktem. Dalej powinniśmy spożywać białko, ale białko, jeśli chodzi o pochodzenie zwierzęcego, to niech to będzie drób, niech to będzie chude mięso. To jest budulec naszych mięśni, budulec naszych kości, więc jak najbardziej powinno się pojawiać. I przede wszystkim powinniśmy mieć takie zdroworozsądkowe podejście do diety. Ta dieta nie powinna być bardzo ortoreksyjna, ponieważ teraz niestety jest taki trend, że ludzie zwracają uwagę na wszystkie produkty i jeśli widzą na przykład jakieś E na opakowaniu, to automatycznie produkt zostaje wycofany z ich kuchni. Niestety nie mają ludzie tak naprawdę takiej świadomości żywieniowej, co ja próbuję tak naprawdę poprzez moją pracę przekazać, bo nie każde E jest złe. Na przykład E300 to będzie witamina C i ona nie będzie wpływała, oczywiście w odpowiedniej ilości, na pogorszenie naszego stanu zdrowia. Więc powinniśmy mieć przede wszystkim zdroworozsądkowe podejście do diety i patrzeć na to, co po prostu jadamy, co znajduje się na naszych talerzach.
Ponieważ Pani jest też mamą, żoną, no to rozumiem, że ze zdrowym rozsądkiem podchodzi Pani też do swojej domowej kuchni. Jak to wygląda? Czy Pani trzyma taki reżim w domu, że też wszyscy jemy zdrowo, czy też różnie?
Wie pan co, staram się, żeby na co dzień ta kuchnia faktycznie była zdrowa. Czyli wykluczamy te tłuszcze nasycone. Warzyw i owoców faktycznie zawsze w domu musi być pod dostatkiem, bo jeśli już je mamy, jeśli już kupimy, to wszyscy je zjadamy. Gorzej w przypadku, kiedy one już w samym koszyku naszym się nie znajdą, to też w domu nie będzie takich produktów. Mam dwójkę dzieci i faktycznie z dziećmi bywa różnie. Dzieci widzą, co jadają inne dzieci, więc bardzo chętnie sięgają, powiedzmy sobie szczerze, chcą sięgać, o tak, po te nie najlepsze wybory, aczkolwiek mogę powiedzieć faktycznie, że jestem bardzo dumna z moich dzieci, ponieważ ich podejście do diety myślę, że udało mi się już ukształtować i faktycznie nawet jeśli skuszą się na te produkty mniej zdrowe, to one są tego świadome. I one faktycznie mówią: mamo, ja zjadłem, ja zjadłam, ale to będzie jedyne coś niezdrowego, co pojawi się dzisiaj, dobra? I mamo, powiedz mi jutro, jak będę mógł zjeść. Więc faktycznie moje dzieci, myślę, że tutaj są taką moją nagrodą, jeśli o to chodzi.
Też tak myślę, że to jest właśnie taki najważniejszy owoc Pani pracy.
<laughs>
Pani Anno, też pytanie dotyczące tego, co dzisiaj tutaj się odbywa, Czasu na Śląskie. Tutaj ocenia Pani produkty, które no, pochodzą od lokalnych producentów. One są w sposób taki bardziej, nazwijmy to, swojski, naturalne, nie takie typowo marketowe. Ich właśnie nie można spotkać tak naprawdę w dużych sieciach handlowych, tylko w małych sklepikach, które są prowadzone tutaj lokalnie. Jak wygląda to w Pani ujęciu, czym dzisiaj się Pani tutaj zajmuje?
Dzisiejsze produkty tak naprawdę faktycznie, tak jak Pan powiedział, wyróżniają się przede wszystkim tym, że są naszymi produktami lokalnymi, a jakby nie patrzeć, transport wszystkich produktów, przechowywanie, to wszystko również ma kluczowy wpływ na jakość produktu, aczkolwiek jeśli chodzi o linię tych dzisiejszych naszych rzeczy, które próbujemy, to ja już tutaj się śmiałam wcześniej, że mam nadzieję, że większość z tych produktów będzie produktami raczej rekreacyjnymi, ponieważ nie są to najlepsze wybory na co dzień. Faktycznie z okazji świąt jak najbardziej takie rzeczy niech się pojawiają, ponieważ to też bardzo istotne, takie zdrowe podejście do diety powinno być tak naprawdę utrzymane w 80%. I zawsze pokazuję moim podopiecznym, że te 20% niech będzie właśnie na takie produkty rekreacyjne. Więc to, co mamy tutaj dzisiaj do pokazania, niech znajdzie się właśnie w większej ilości tych 20%.
Chociaż tak naprawdę mamy również produkty, które są godne polecenia na co dzień, takie jak na przykład tatar z łososia. Możemy wymienić, tak? Produkty.
Proszę bardzo.
Mamy jajka, które faktycznie również w naszej diecie i podstawą naszej diety mogą być. Także jak najbardziej myślę, że takie konkursy faktycznie fajnie, że się pojawiają, ponieważ otwierają gdzieś tam horyzont ludziom przez pryzmat tych naszych lokalnych rzeczy, po które warto sięgać.
Tak. Bardzo dziękuję. Pani Anna Kłosek, dietetyk, była naszą kolejną rozmówczynią, jeżeli chodzi o konkurs Czas na Śląskie.
Dziękuję.